Porozmawiajmy dzisiaj o nierealistycznych oczekiwaniach, które bardzo często mamy w naszych związkach. Jest to jeden z tych tematów, które również często poruszacie w wiadomościach prywatnych. Na różne sposoby o tym piszecie, ale w gruncie rzeczy chodzi właśnie o to, że partner czy partnerka ma wobec Was jakieś nierealistyczne oczekiwania. Takie osoby oczekują wręcz od Was czegoś niemożliwego. Oczekują, że się zmienicie tylko dlatego, że to oni mają dla Was jakiś pomysł na tą zmianę. I właśnie o tym dziś chcę z Wami porozmawiać. To, że dziś będę używał przykładów głównie kobiet, wcale nie oznacza, że tylko kobiety mają z tym problem, że to partnerzy wymagają od nich czegoś niemożliwego. Działa to w dwie strony. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety mogą z tym problemem się zmierzyć, dlatego te moje przykłady możecie po prostu przerobić sobie, jeżeli jesteście mężczyznami, na swoją własną historię, bo ten problem naprawdę dotyczy nas wszystkich. Zastanówmy się więc, co czujesz w momencie, kiedy twój partner nie akceptuje ciebie takiej, jaka jesteś. Twój partner wręcz oczekuje od ciebie pewnej zmiany. I nie jest to zmiana, której ty sama potrzebujesz. Jest to natomiast zmiana, którą twój partner uważa, że ty potrzebujesz. I to często jest zmiana, do której cię zachęca z jego egoistycznych pobudek. I to jest właśnie trudna sytuacja. Jak odróżnić takie zachęcanie drugiej osoby do zmiany? I jedno takie zachęcanie może wynikać z życzliwości tego partnera, z troski o ciebie, bo ten partner się po prostu martwi i uważa, że jak dokonasz pewnych zmian w swoim życiu, w swojej psychice, w swoim podejściu do pewnych ważnych spraw, to będzie ci lepiej, łatwiej żyć i to wynika z troski. Jednak to bardzo trudno odróżnić od takich egoistycznych zmian, że twój partner chce, żebyś ty się zmieniła, ale nie dla samej siebie, tylko dla niego. Dlatego, że on ma taki pomysł i uważa, że z jego perspektywy twoje życie i wasze wspólne życie będzie lepsze, jeżeli ty dokonasz takich zmian, jakich on od ciebie oczekuje. I niestety, takie nadmierne oczekiwania są często przyczynami wielu kłótni w naszych relacjach. I mówię tutaj o takich nadmiernych oczekiwaniach w stosunku do zmian, które są tak naprawdę niemożliwe. Kiedy ta druga osoba oczekuje od ciebie czegoś niemożliwego, pojawia się nadmierna presja. I o tej presji głównie będę dzisiaj opowiadał.
Jeżeli w relacjach jedna osoba od drugiej oczekuje czegoś niemożliwego, jest ciągle taka presja, ciągle presja na zmianę. I chciałbym poruszyć takie trzy główne tematy, z którymi myślę, że wielu z Was może się utożsamić. I pierwsze takie nierealistyczne oczekiwanie, wymaganie od Ciebie czegoś wręcz niemożliwego, to jest takie podejście, że Twój partner uważa, że powinnaś być cały czas uśmiechnięta i w każdej sytuacji powinnaś być uśmiechnięta. I żeby Ci to przybliżyć, postaraj się wyobrazić sobie taką sytuację. Wyobraź sobie, że masz trudny okres w pracy. Jesteś bardzo zestresowana, bardzo przemęczona tym wszystkim, co się w Twojej pracy dzieje. Jednak Twój partner zupełnie tego nie dostrzega. Nie widzi tego problemu, z którym Ty się zmagasz, choć bardzo często starałaś się mu o tym mówić. I kiedy taka zmęczona wracasz do domu i chcesz po prostu odpocząć, Twój partner nagle wyskakuje ze swoimi wspaniałymi propozycjami. Mówi ci coś takiego, zachęca cię do tego. Może pójdziemy do znajomych, może zaprosimy kogoś do siebie, może pójdziemy do kina, a może to najlepiej zróbmy sobie jakiś wypad rowerowy, przecież tak lubiliśmy to robić. Natomiast twój partner jakby nigdy nic proponuje ci pewne rzeczy, na które ty zupełnie teraz nie masz ochoty, bo ty wręcz padasz z nóg, jesteś zmęczona, zestresowana, chciałabyś po prostu odpocząć w swoim domu, natomiast partner tego nie dostrzega. On ze swojej perspektywy proponuje ci pewne rzeczy i chce, żebyś ty brała w tym wszystkim udział, natomiast nie widzi, w jakiej ty konkretnie jesteś teraz sytuacji. I myślę, że nie trudno ci sobie wyobrazić, że to boli podwójnie. Boli podwójnie takie zachowanie partnera, ponieważ z jednej strony możesz poczuć, że twój partner tak naprawdę cię nie słucha. Bo kiedy mówiłaś mu o tej całej sytuacji, kiedy mówiłaś mu o tym stresie w pracy, kiedy mówiłaś mu o tym swoim zmęczeniu, on tego nie wziął do siebie. No bo jeżeli wziąłby to do siebie, to nie proponowałby ci tych wszystkich rzeczy, na które ty w tym momencie nie masz po prostu siły. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, chodzi o to, że on nie ma dla ciebie wystarczająco dużo empatii. Ty to wyraźnie czujesz, ponieważ zauważasz, że on nie potrafi się wczuć w twoje emocje, w to, że jesteś zmęczona i proponuje na siłę zachęcić cię do pewnych aktywności, na które ty zupełnie ani nie masz chęci, ani nie masz siły. Tą sytuację może jeszcze pogorszyć pewien fakt, kiedy twój partner w momencie, kiedy ty odmawiasz na tę jego propozycję, zaczyna się denerwować, zaczyna się wycofywać, dystansować, a w najgorszym momencie zaczyna się obrażać. Pojawia się taki foch. Dodatkowo mogą się pojawić też przykre słowa, czyli on mówi, że ty jesteś wiecznie niezadowolona, a więc w taki sposób pokazuje ci, że oczekuje od ciebie, żebyś ty była zawsze i wszędzie uśmiechnięta, zadowolona, radosna, że ty nie masz możliwości i przestrzeni na to, żeby w swoim życiu mieć taki trudniejszy okres.
A przecież każdy z nas ma lepsze i gorsze momenty. Każdy z nas ma w pewnych sytuacjach dużo stresu, dużo na głowie i nie jest chętny na to, żeby tutaj w każdej sytuacji się uśmiechać. I to takie nierealistyczne, wręcz dziecinne oczekiwanie, że w życiu będzie tylko dobrze, że nie będzie chwili słabości, że każdy powinien tutaj z uśmiechem na twarzy chodzić i każdy powinien zgadzać się na propozycję tej drugiej osoby. Po prostu ty w pewnych sytuacjach możesz na to wszystko nie mieć siły. Możesz nie mieć siły na to, żeby przykleić sobie do ust uśmiech i żeby na siłę tutaj się uśmiechać, żeby tylko zadowolić tą drugą osobę. Ty masz prawo przeżywać swoje własne emocje, swoje trudy, a ta druga osoba nie powinna na siłę cię tutaj zmuszać do zmiany. Bo w takich związkach mamy takie przekonanie, że ten nasz partner akceptuje nas tylko w momencie, kiedy my jesteśmy pogodni i zadowoleni, natomiast nie akceptuje nas w momentach tych słabości, w momentach kryzysu. A przecież dobry związek to związek na dobre i na złe. To związek, w którym mamy przestrzeń na to, żebyśmy mieli trudniejsze momenty. Mamy przestrzeń na to, żeby druga osoba tak widziała to, że w tym momencie potrzebujemy naprawdę jej wsparcia. A w momencie, kiedy mamy do czynienia z sytuacją, że ten partner oczekuje od nas czegoś wręcz niemożliwego do spełnienia, to jest ta ciągła presja, że my musimy być zadowoleni, otwarci na jego propozycje i nie możemy mieć absolutnie chwil słabości i zwątpienia. Drugie nierealistyczne oczekiwanie to jest taka sytuacja, że kiedy pojawią się jakiekolwiek problemy, on od ciebie oczekuje, że ty je rozwiążesz praktycznie od razu. I tu, żeby ci zobrazować tą sytuację, również postaraj się wczuć w pewną historię. Wyobraź sobie, że ostatnio masz coraz większe napięcie jest między tobą, twoimi rodzicami, którzy się już starzeją, i między twoim rodzeństwem. Macie taką sytuację, że nie możecie się dogadać, jak będziecie wspierać tych rodziców, jak podzielicie się obowiązkami właśnie w tym wsparciu rodziców ze swoim rodzeństwem. I to jest dla ciebie bardzo trudna sytuacja. Trudna dlatego, że te relacje rodzinne zawsze były dla ciebie bardzo ważne. I twój partner na początku wspiera cię. Jednak widzisz wyraźnie, że on się niecierpliwi tą całą sytuacją, ponieważ uważa, że to wszystko trwa zbyt długo. I przez tą swoją niecierpliwość twój partner wywiera coraz większą presję na tobie, żebyś w końcu zakończyła ten problem rodzinny i przestała o tym myśleć. On chciałby już wrócić do tego normalnego waszego życia, ponieważ uważa, że ten twój problem rodzinny bardzo mocno na was wpływa. A przecież ty nie możesz tego wszystkiego, tego wielkiego problemu rozwiązać od razu.
Ten problem nie zniknie od razu. To jest coś, co jest bardziej skomplikowane, przede wszystkim nie zależy tylko od ciebie i oczekiwanie, że taki problem można rozwiązać jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, również jest czymś nierealistycznym i wręcz niedojrzałym, bo kiedy ktoś stwarza na tobie taką presję, żebyś rozwiązała jakiś problem, którego tak po prostu nie da się od razu rozwiązać, no to czujesz się winna, że nie potrafisz tego zrobić, a jednak oczekiwanie z tej drugiej strony jest bardzo duże. Możesz wręcz poczuć, że ten twój partner traktuje ten twój problem jako jakąś taką błahą sprawę, że wydaje ci się, że on tym swoim takim lekceważącym podejściem pokazuje ci, że on taką sprawę rozwiązałby bardzo szybko. Natomiast on nie potrafi się wczuć, że w tobie są takie duże emocje, że to jest dla ciebie bardzo ważna, bardzo ważna życiowa sprawa, związana właśnie z relacjami rodzinnymi i ty nie możesz tego tak po prostu rozwiązać. To wymaga pewnego czasu, pewnego ułożenia pewnych tutaj sytuacji rodzinnych, natomiast nie da się tego konfliktu rozwiązać tak od razu. I oczekiwanie, że mogłabyś to zrobić i pokazywanie ci, że on by tak zrobił, to jest coś, co jest zbyt dużą presją i zbyt takim nierealistycznym oczekiwaniem z jego strony. A każde lekceważenie takiego problemu, który dotyka bardzo takich twoich wartości, to jest coś, co pokazuje ci, że ten twój partner tak naprawdę nie widzi, co jest dla ciebie ważne. I w takim momencie możesz poczuć, że on tak naprawdę nie chce ci pomóc, że on tak naprawdę nie chce cię wspierać, że te jego początkowe wsparcie to było takie trochę dla zasady, natomiast nie było to szczere, bo on jedynie myśli w tej sytuacji o sobie, o tym, że ten twój problem na niego wpływa i że jego życie nie jest takie wygodne, jak w momencie, kiedy tego twojego problemu nie było. I dlatego on cię próbuje przekonać do tego, żebyś ty szybko ten problem rozwiązała i zajęła się tu już waszym wspólnym życiem, bo jemu tak było wygodniej. I to jest bardzo trudne, kiedy zdajesz sobie sprawę, że osoba, która miała cię wspierać w tych najtrudniejszych momentach, twój partner, ktoś, kto obiecał ci, że będzie cię wspierał nawet właśnie w takich trudnych i bolesnych sytuacjach, widzisz, że się niecierpliwi i że ze swoich egoistycznych pobudek stara się ciebie przekonać do tego, żebyś zakończyła tą trudną sprawę i skupiła się tylko na nim. Więc pamiętaj, jeżeli ktoś oczekuje od ciebie, że ty rozwiążesz wszystkie swoje problemy od razu i stara się wywrzeć na tobie taką presję, że rozwiąż te problemy, zajmijmy się sobą, to w takiej sytuacji możesz naprawdę mieć poczucie, że taka osoba cię nie rozumie i nie rozumie, z czym tak naprawdę ty się mierzysz. Tu możemy przejść do trzeciego, nierealistycznego oczekiwania, kiedy ten twój partner wymaga od ciebie rzeczy, która absolutnie nie jest możliwa do zrobienia. I chodzi mi tutaj o to, że Twój partner próbuje zmienić Twój dotychczasowy styl życia, sposób życia, żebyś Ty po prostu zmieniła się dla niego, bo on uważa, że taka zmiana jest Ci potrzebna. I tu trzecia historia, w którą też postaraj się wczuć, dzięki temu jeszcze lepiej zrozumiesz tą sytuację. Załóżmy tutaj, że Twój partner jest takim towarzyskim ekstrawertykiem, a Ty jesteś bardziej introwertyczką. I ten Twój partner lubi, kiedy jego znajomi pojawiają się w waszym domu tak niespodziewanie, tak bez zapowiedzi. Po prostu jego znajomi wpadają wtedy, kiedy mają ochotę i dla niego jest to coś całkowicie normalnego. On jest towarzyskim ekstrawertykiem, zupełnie mu to nie przeszkadza, a wręcz dla niego jest to coś, co jest dla niego po prostu ważne. Natomiast ta sama sytuacja, która dla niego jest czymś normalnym, u ciebie powoduje duży stres. Jesteś introwertyczką, a więc potrzebujesz trochę tego czasu w samotności. Byłaś też przyzwyczajona do innego zachowania, bo w twoim rodzinnym domu goście zawsze się zapowiadali i dla ciebie to jest normalne, że jeżeli ktoś ma do ciebie przyjść, to się najpierw zapowie. Natomiast u twojego partnera było zupełnie inaczej i dla ciebie właśnie ta sytuacja, kiedy ludzie wpadają niezapowiedziani, generuje duży stres. Kolejna rzecz, czujesz, że przez te takie częste odwiedziny, bardzo niespodziewane, wy macie po prostu mniej czasu dla siebie, czasu tylko we dwoje, a dla ciebie to jest bardzo ważne, żeby mieć taki czas we dwoje. Kolejna rzecz, której twój partner nie może zrozumieć, a która sprawia, że ty się stresujesz, to jest takie ciągłe zamartwianie się o to, że dom musi być idealnie posprzątany, bo zawsze może ktoś się zjawić. Kiedy ludzie by się zapowiadali, no to mogłabyś mieć taką sytuację, że po prostu nie masz siły na to, żeby posprzątać i sprzątanie może poczekać. Natomiast teraz czujesz taką presję, że w każdym momencie może się ktoś zjawić, a więc czujesz, że wszystko musisz ogarnąć, bo uważasz, że to jest twój obowiązek. A więc to jest kolejny powód do stresu, którego twój partner akurat zrozumieć nie potrafi. I dla ciebie ta cała sytuacja ze znajomymi, którzy wpadają bez zapowiedzi, to jest sytuacja niewygodna i stresująca, natomiast twój partner zupełnie nie potrafi zrozumieć twojego problemu. I to, że on nie potrafi cię zrozumieć, widać po prostu i słychać po jego słowach, bo on często używa takich słów, które pokazują, że oczekuje od ciebie czegoś niemożliwego. I mówi ci coś takiego, że musisz się bardziej otworzyć na ludzi, no bo on jest ekstrawertykiem, natomiast ty jesteś introwertyczką, dla której takie słowa musisz się otworzyć bardziej na ludzi zupełnie nic nie znaczą. Albo kolejna rzecz, mówi ci, co ty się tak przejmujesz tym porządkiem w domu, przecież nikogo to tak naprawdę nie obchodzi. Zobacz, że on ci zadaje tym jednym zdaniem takie dwie rany. Po pierwsze, uważa, że zbyt mocno się przejmujesz porządkiem w domu, a po drugie, uważa, że to, co robisz, że dbasz o ten dom, dbasz o ten porządek, bo uważasz, że dla ciebie to jest ważne, To on pokazuje ci, że nikogo to nie obchodzi, więc umniejsza tym twoim zasługom, umniejsza temu, co robisz i pokazuje ci, że dla niego to tak naprawdę nic nie znaczy. To może być bolesne, szczególnie, że ty bierzesz na siebie odpowiedzialność za prowadzenie tego domu i uważasz, że to jest ważne, żeby przyjmować gości w przygotowanym do tego domu. Albo mówi ci coś takiego, no nie bądź takim samotnikiem, moi znajomi to również twoi znajomi. Tak jakby to cokolwiek miało zmienić, że to są również twoi znajomi, dlatego nie muszą ci przeszkadzać, kiedy wpadają tak bez zapowiedzi. I on tego nie rozumie, że dla ciebie może to przeszkadzać, bo on ma zupełnie inne potrzeby osobowościowe. Kolejna rzecz, kiedy wywiera już coraz większą presję na ciebie twój partner, to może mówić coś takiego. Przyzwyczaisz się, a więc nie narzekaj, po prostu daj sobie czas, przyzwyczaisz się do takich odwiedzin, będzie dla ciebie to coś całkowicie normalnego. Natomiast zobacz, że twoje całe dotychczasowe życie, ty żyłaś w inny sposób, miałaś inny wzorzec, ludzie się zapowiadali, co powodowało, że ty nie miałaś takiego stresu w swoim życiu. Natomiast on próbuje cię przekonać, że ten jego sposób na życie jest dużo lepszy. I jeszcze jedna rzecz, która pokazuje, że on cię zupełnie nie rozumie i twoich osobowościowych potrzeb, to jest sytuacja, w której mówię, no przecież nie będziemy każdego weekendu spędzać tylko we dwoje, bo nie ma w tym nic fajnego. I to też jest bolesne, kiedy ty potrzebujesz takiej bliskości, potrzebujesz czasu tylko we dwoje, natomiast on uważa, że kiedy jesteście w grupie innych osób, wtedy jest dużo ciekawiej. I to też bywa bolesne, ponieważ pokazuje ci, że on takich potrzeb związanych ze spędzaniem czasu tylko we dwoje, z tobą, nie ma, a dla ciebie ten czas jest bardzo ważny, bo wtedy tak naprawdę możesz z nim porozmawiać o czymś, o czym chciałabyś mu powiedzieć, o swoich emocjach, uczuciach, natomiast w większej grupie znajomych, no po prostu twoim zdaniem nie wypada mówić takich rzeczy. I ty potrzebujesz tego czasu tylko we dwoje, natomiast on nie dostrzega tej potrzeby. I zobacz, ten twój ekstrawertyczny partner zupełnie nie potrafi zauważyć, że twoja osobowość różni się od jego osobowości i twoje potrzeby osobowościowe są zupełnie inne niż jego potrzeby osobowościowe. Bo on ładuje swoje baterie wśród innych osób, dlatego jest taki zadowolony z tych odwiedzin. Natomiast twoje potrzeby osobowościowe, twoja introwersja sprawia, że ty wśród innych ludzi nie odpoczywasz. Ty wręcz możesz się męczyć, kiedy właśnie pojawia się ten zbyt duży stres. Ty ładujesz swoje baterie w ciszy, w samotności, a do tego potrzebujesz bliskości i czasu tylko we dwoje, którego on nie do końca docenia ten czas we dwoje. On nie widzi tej potrzeby spędzania tylko czasu we dwoje, I widzisz wyraźnie, że on próbuje ci swój styl narzucić. On pokazuje ci, że jeżeli ty się zmienisz i on oczekuje tego, że ty się zmienisz i będziesz bardziej podobna do niego, to on oczekuje czegoś niemożliwego od ciebie, ponieważ chce przerobić twoją osobowość, zupełnie nie patrząc na to, kim ty jesteś w tym momencie i kim ty jesteś naprawdę, jakie ty masz wewnętrzne potrzeby. Bo nie da się zrobić tak, że weźmiemy tutaj introwertyka, powiemy mu, bądź teraz ekstrawertykiem i on będzie z tego zadowolony. Taka osoba nie będzie zadowolona, bo ona będzie cały czas musiała robić coś wbrew sobie. I taki partner może oczekiwać od ciebie niemożliwego, ponieważ chce zmienić twoją osobowość i wręcz uważa, że jeżeli ty zmienisz tą swoją osobowość i zaczniesz trochę bardziej zachowywać się jak on, to ty będziesz dużo szczęśliwszy. I on robi to niby dla ciebie, a tak naprawdę robi to dla siebie, ponieważ jest tutaj egoistą, nie bójmy się tego słowa, bo on widzi tylko, że jego sposób na życie jest właściwy, natomiast twój sposób na życie wymaga tutaj naprawienia, a więc uważa, że ten sposób twój na życie i twoje osobowościowe potrzeby są po prostu gorsze. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat potrzeb introwertyków, to zapraszam Was na kanał mojej żony. Ja tutaj pod tym wideo podlinkuję te materiały, ponieważ ona nagrała dużo materiałów na temat introwertyków i bardzo dobrze można to zrozumieć i zobaczyć, w jaki sposób te introwertyczne potrzeby wpływają na nasze życie i co się dzieje w sytuacji, kiedy ktoś próbuje nas na siłę przerobić na osobę bardziej ekstrawertyczną. A więc podsumowując, dziś zastanawialiśmy się, jak to jest, że w związkach oczekujemy od siebie nawzajem czegoś niemożliwego. I podałem Wam dzisiaj takie trzy sytuacje. Sytuację, w której Twój partner stara się wywierać na Tobie zbyt dużą presję i uważa, że to Ty powinnaś być zawsze i wszędzie uśmiechnięta. A więc powinnaś zaprzeczać swoim prawdziwym emocjom i tutaj pokazywać tylko, że jesteś zadowolona, że tylko to Twoje życie jest radosne, szczęśliwe, że nie masz tak naprawdę momentów kryzysu, słabości i że nie masz do tego prawa. I to jest coś, co jest nierealistycznym oczekiwaniem. Druga rzecz to jest oczekiwanie, że każdy problem, który się pojawi w Twoim życiu, bardzo szybko rozwiążesz, bo dla niego są to błahe problemy, z którymi powinnaś szybko się uporać i zająć się waszym wspólnym życiem, w domyśle zająć się realizacją jego potrzeb, natomiast nie patrząc na to, co jest dla ciebie ważne, nawet jeżeli to jest ważne i trudne, to ty i tak powinnaś się zmierzyć z tym od razu, rozwiązać problem bez większej zwłoki, żeby tylko zapewnić jemu po prostu realizację potrzeb. I trzecia sprawa to jest ta próba wywierania na tobie presji, żebyś ty zmieniła swój dotychczasowy sposób życia. To jest taka próba przerabiania na przykład twojej wartości, twojej osobowości. A więc jest to próba od razu skazana na porażkę, próba zrobienia czegoś niemożliwego i oczekiwania od ciebie czegoś niemożliwego, I taka wieczna frustracja, no bo jeżeli ktoś oczekuje od ciebie niemożliwego, a ty nie możesz sprostać tym wymaganiom, to ta osoba i tak zawsze będzie niezadowolona. I tu na koniec mam do ciebie pytanie. Jakich niemożliwych zmian oczekuje od ciebie twój partner, twoja partnerka? Jak czujesz taką presję w związku? Po czym taką presję w związku poznajesz? Co się dzieje w momencie, kiedy w twojej relacji pojawia się taka nadmierna presja i takie nierealistyczne, wręcz niemożliwe do spełnienia oczekiwania? Czy próbujesz takie nierealistyczne oczekiwania spełnić? Czy raczej przez te nierealistyczne i niemożliwe do spełnienia oczekiwania pojawia się coraz więcej kłótni i problemów w waszej relacji? Daj znać w komentarzu, bo myślę, że to też jest temat, na który można fajnie podyskutować i wymienić się swoimi spostrzeżeniami, ponieważ w wielu naszych relacjach pojawiają się takie niemożliwe do spełnienia oczekiwania i musimy wiedzieć, jak je nazywać i jak je w ogóle dostrzegać, że to, czego oczekuje od nas druga osoba, to jest coś, czego my po prostu nie możemy jej dać.